Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem takie dosyć tradycyjne piwo z browaru Otter. Otter Brewery i Otter Ale. 4,5% alkoholu. Otter to wydra. Ale, żeby wam się nie myliło, nazwa bierze się od rzeki Otter. Otter River, która płynie niedaleko, a oni biorą sobie wodę z niedalekiego źródła tej rzeki. Minimalistyczna dosyć etykieta z taką bardzo artystyczną wizją wydry i to samo jest na kapslu. Chociaż tutaj na kapslu to wygląda bardziej wyraźnie niż na etykiecie. Ale co oni tu piszą? Takie relaksacyjne piwo z przeszłości. Od tego piwa tak naprawdę zaczynali. Co tu jeszcze? Używają Maris Otter Malt, angielski Fuggles i Challenger jako chmiele. No i oczywiście ich własna woda ze źródeł rzeki Otter. I mamy to. Nic więcej tutaj nie piszą. Tradycyjne ale. No i jak widzicie, jest to takie bursztynowe piwo, klarowne, z niewielką pianą, która i tak zdążyła trochę opaść. W każdym razie drobnopęcherzykowa, taka kremowa, ale także kremowa w kolorze. No, wygląda porządnie, szczerze mówiąc. Aromat jest słodowy, trochę owocowy, lekkie cytrynowe nutki, takie herbatnikowe też. No, bardzo tradycyjnie. Czemu nie? Nie ma tu jakichś bardzo chmielowych nut. Nie, po prostu jest słodowość. Dobra, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Takie średnie ciało, dosyć odświeżające w smaku, troszkę takich kwaskowych nutek.
Owocowe, z przypalanymi takimi melanoidowymi akcentami, ale troszkę karmelu. Wszystko przechodzi w taką lekką goryczkę, która jest taka ziemista, lekko ziołowa, trawiasta, bardzo angielska, szczerze mówiąc, ale na niewielkim poziomie. Bardzo takie relaksacyjne, sesyjne piwo, łatwo wchodzące. No wiecie co, bardzo dobre piwo, ale właśnie na takim codziennym poziomie. Nie ma za dużo smaków i aromatów. Te, które są, są dosyć przyjemne. Jest to piwo takie tradycyjne, bez wyskoków, ale za to bardzo, bardzo pijalne. Także jeżeli chcecie coś do posiedzenia, do pogadania, do obejrzenia filmu, meczu, cokolwiek, to to piwo naprawdę będzie się nadawać. Ono nie przeszkadza, jest w miarę przyjemne w odbiorze, sesyjne, po prostu. Warto spróbować. No, nie ma się co nakręcać, nie ma czegoś niesamowitego, ale jest niesamowita pijalność <laughs> i tyle. Także przy nim można posiedzieć. No, 4,5% to nie jest za dużo, także rzeczywiście ta sesja może być dosyć długa. Dosyć dużo plusów. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!